Hej kochani, dalej jesteśmy w energii pełni. Mamy dzisiaj poniedziałek i zobaczmy, co nam tutaj runy pokażą. I mamy runę URUZ. Stabilizacja, ugruntowanie, więc niech te wszystkie nasze intencje, które wczoraj zasialiśmy podczas tej pełni, tak? Które, o które prosiliśmy, które wzmacnialiście waszymi e, myślami, czy waszymi tutaj intencjami, czy, em, czy waszymi działaniami jakimikolwiek, e, niech one się tutaj ugruntują, bo to jest em, runa, która mówi o zakotwiczeniu w tej rzeczywistości, o ugruntowaniu swoich marzeń, o uziemieniu tego, tak? O zapuszczeniu korzeni. Więc niech te wasze marzenia, niech te wasze intencje, niech to, o co wczoraj prosiliście, jakby e, nabierze takiej silnej mocy sprawczej, niech e, zamanifestuje się po prostu w tu i teraz. Um, ale jest to w ogóle mm, runa siły, runa wigoru, runa, runa zdrowia także, tak? Więc jakby też e, na wasze zdrowie zwróćcie uwagę, chociaż ja tutaj ewidentnie czuję tą taką, to uziemienie i to zakotwiczenie się w tu i teraz, więc niech wasze marzenia wzrastają, niech korzystają z waszej energii, z energii Matki Ziemi, niech się umacniają dla waszego najwyższego dobra. Trzymajcie się. Pa, pa.